Niedzielny poranek, więc kolejna nasza niedzielna dobra myśl. Chciałbym samym faktem, że te ptaki będą śpiewać w czasie tego, co będziemy sobie chcieli powiedzieć, zachęcić do tego, by dzisiaj wyjść z domu i doświadczyć tego piękna, którym dzisiaj Pan Bóg nas tak mocno, hojnie obdarowywuje. Dzisiaj o tym, by niekoniecznie zawsze widzieć po swojemu, nie zawsze kurczowo trzymać się swojego sposobu patrzenia, widzenia, szczególnie drugiego człowieka. Tak więc zapraszam Cię. Wsłuchajmy się w dzisiejszą niedzielną Ewangelię. To trzeci rozdział Ewangelii według świętego Marka, wersety od 20 do 35. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest z sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących wokół niego, rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką.
Oto rodzina. Nie wiemy, czy ta najbliższa, ale jednak bliscy Jezusa przychodzą przekonani niejako, że odszedł od zmysłów. A więc trzymają się jakby swojego sposobu widzenia tego, co się dzieje. Owszem, nauka, forma, słowa Jezusa, one <laughs> mocno wykraczały poza pewien szablon, do którego przywykli ludzie i pewno również rodzina Jezusa, jeżeli chodzi o sposób, w jaki nauczano, w jakim tłumaczono pisma, w jakim mówiono o Panu Bogu. Jezus łamie pewne schematy. I to niepewne, pewno wiele tych złamanych schematów było, ale oni tak to widzą, jakby wychodzi z tego taka postawa braku takiego realnego zainteresowania. Jezu, jak Ty to widzisz? Jezu, dlaczego w taki sposób? Jezu, porozmawiajmy. Nie? Tak, może jest to jakieś duże uproszczenie, ale tak, skoro mówimy tutaj o rodzinie, to jakby w tym świetle chcę przypatrzyć się temu, jak ja funkcjonuję wobec moich najbliższych. Nie wobec rodziny, wobec tych, z którymi współpracuję. Czy czasem też nie jestem kimś takim, który wychodzi z założenia, że ja to widzę w ten sposób. Nie? Albo tak jak faryzeusze, którzy od razu dają wyrok. Ma Belzebuba, bo my to tak widzimy. On władcą złych duchów wyrzuca złe duchy. Nie? Czy my czasami też nie forujemy takich wyroków? To, co robisz, jest bez sensu. Nie? To jesteś głupi. Nie rozumiem tego. Mi to jest obce. Nie? Na ile podejmuję wysiłek, by coś, co ważne jest dla kogoś mi bliskiego, przestawało być głupie w moich oczach, skoro dla niego jest to ważne. Tu nie chodzi o to, żeby zmuszać się, by i dla mnie stało się to tak samo ważne, ale staję dzisiaj gdzieś wobec pytania, ku któremu podprowadza mnie Ewangelia, ta rodzinna sytuacja w rodzinie Jezusa. Skłonimy do zadania sobie pytania, czy aby, jeżeli dla kogoś mi bliskiego coś jest bliskie, jakiś punkt widzenia, jakaś wartość, jakaś rzeczywistość, jakaś pasja, nie, skoro dla ciebie, a kocham cię, jest to ważne, jest to istotne, to trzeba by na pewno jakaś taka łatwość w negowaniu tego, w umniejszaniu temu, w skreślaniu tego, w jakimś takim negatywnym ocenianiu tego. Czy to jest postawa właściwa? Czy czasem właściwym nie jest wyjście z założenia, że skoro dla ciebie jest to ważne, to ja też chcę się tym zainteresować. To ja chcę, żeby to też w jakiś sposób stało się ważne dla mnie. Skoro cię kocham, skoro jesteś mi bliski. Nie? Czy ja chcę poznać ten twój świat?
Nie poznać twoje życie. Czy chcę cię przyjąć takiego, z tym, co cię pasjonuje i z tym wszystkim, co cię zupełnie nie pasjonuje. Chcę widzieć, jak to wygląda od twojej strony. Dlaczego twoje zachowania są takie? Może ich nie rozumiem, ale powiem, że jesteś mi bliski, chcę cię spróbować zrozumieć. Dlatego usiądźmy, porozmawiajmy. Nie w takiej otwartości, nie w ocenianiu, nie w forowaniu wyroków, nie w skreślaniu, nie w stwierdzeniu, skoro dla mnie to jest nieważne, to nie obchodzi mnie to, że to dla ciebie jest ważne. Śmiem twierdzić błąd. I potrzeba jakiegoś wysiłku, też Bożej łaski, byśmy może to w naszych wzajemnych podejściach, wzajemnych relacjach próbowali zmieniać. Byśmy wciąż bardziej stawali się faktycznie rodziną. Dobry dzień się zapowiada. I wierzę, że też dobry tydzień. Także wykorzystajmy ten czas naprawdę dobrze. Niech Pan Ci błogosławi.